www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com.
Warex. Widziałem pana na targach książki w Krakowie. Lubi pan tę imprezę? Ogólnie tak. Ja lubię się z klientelą spotykać moją, dlatego na Jarmarku Dominikańskim się wystawiam, na różnych targach, na targach książki warszawskich. Wybieram takie dni, kiedy jest więcej ludzi. W Krakowie jest zawsze najwięcej klienteli i to takiej kupującej książki. Ja lubię się z moimi czytelnikami spotkać i niekoniecznie po występie, bo to jest trochę inny rodzaj spotkania. Przyszli na występ, niekoniecznie w sprawach literackich się spotykamy, chociaż stoją po książkę i proszą o autograf i zdjęcie z panem Wojtkiem. Po każdym występie stoję do ostatniego chętnego klienta. To podobno wyjątkowe. I przed występem stoję, no nie do każdego, tylko tam do pewnej godziny, za 10 siódma, jak mam występ o 7, muszę zejść na zaplecze i się przygotować. Natomiast stoję twardo przed występem około 40 minut po występie, tyle ile trzeba, czasem półtorej godziny, czasem dwie. I podpisuję te książki. Natomiast na targach stoję od rana do wieczora. Jak jest bardzo zimno, to z jedną przerwą na siusiu, ale najczęściej nie. Po prostu mniej piję wtedy, żeby wytrwać. Robię sobie przerwę o 15 na koronkę i wystawiam wtedy specjalną tabliczkę. O, i to jest też zwarcie z tą klientelą. Na koronkę poszedł, przerwę se zrobił. Pff. No, poszedł i zrobił se. <laughs> No, taki jest. Lubię to spotkanie, bo na targach książki ludzie mi najczęściej powiedzą, dlaczego podchodzą. Przyszli w ogóle na targi książki, nie na spotkanie z ryjami z telewizji. To nie są dni otwarte telewizji, gdzie można pomacać sobie pana, którego normalnie mamy przez szybę. Tylko jednak w jakichś celach literackich, przefiltrowana klientela. I oni mi nieraz opowiadają, co zapamiętali z poprzedniej książki, co im się najbardziej podobało, czego oczekują w następnych książkach. Bardzo cenne dla mnie spotkania. Więc tak, lubię te targi. Największe czytelnicze targi w Polsce. <clears throat> Chociaż trochę mnie traktują per noga ostatnio, ale to organizatorzy, a nie klientela. Krzysztof Wawrzeń. Co pan sądzi o Papui Nowej Gwinei? Czy planuje pan kiedyś podróż do tego kraju? Z wielką ochotą? Jest tam nadal wiele dzikich plemion? Prawda.
A to przecież jeden z wyznaczników pana podróży. Wszystko prawda. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczę nowe odcinki Boso i z Panem Bogiem. A szczęść Boże panu. Na Nową Gwineę pojechałbym trochę bardziej wycieczkowo, czy no z pewnym dystansem jako antropolog na wyprawę z którymś z moich kumpli, którzy są specjalistami od Papui. Ja jestem specjalistą od Amazonii. Na Papui się nie znam, wiedza moja jest książkowa, dosyć ogólna, ze szkoły. No jak to antropolog, czyta różne rzeczy, o Papui siłą rzeczy. No ale nie jestem fachowcem, więc jakbym jechał, to może jako asystent jakiejś wyprawy, pod jakimś profesorem, a nie jako szef tej wyprawy. Ale bardzo chętnie, tak, Papua klasyka we wszystkich książkach i na egzaminach na uczelni bez przerwy powracała, więc chętnie bym ją zobaczył. Czy nowe odcinki Boso będą? Proszę się modlić, to będą. Szymon jakiś tam. Przepiękne nazwisko, jakiś tam. Trochę takie, trochę tatarskie, jakiś tam. Miał pan kiedyś okazję rozmawiać z Jackiem Kaczmarskim w jednym z programów? Gdyby nie było tego dodatku w jednym z programów, to już bym kiwnął głową, że miałem okazję rozmawiać z Jackiem Kaczmarskim. Jakie wzbudził wobec pana uczucia, niechęć, bo jest ateistą, czy może coś bardziej pozytywnego? To nie był ateista, on deklarował wprawdzie, że jest ateistą, ale też tak bez przekonania. Proszę jego tekstów posłuchać. Ja mam wszystkie możliwe płyty z rynku, skupuję, jakie kiedykolwiek były wydane. Poluję też na taki pakiet 37 chyba płyt. Nasadziłem mój personel w internecie szukać, to jest trudno kupić, tam dzieła wszystkie powiedzmy. Słucham pasjami, bo to literacko wybitne teksty i mnie to pomaga w pisaniu książek, jak ja obcuję z czymś literacko wybitnym. Doskonale zaśpiewane. Kompozycje też mi odpowiadają. To muzyka jest dobrana, instrumentarium jest dobrane. Chodziłem na koncerty Jacka Kaczmarskiego, na wszystkie jakie były, tuż przed stanem wojennym, Kaczmarski, Łapiński, Gintrowski i nawet raz udało mi się do mojej szkoły średniej ściągnąć Jacka Kaczmarskiego na koncert i Gintrowski też był na koncercie też w mojej szkole. No i wtedy miałem okazję chwilę porozmawiać. To mój ojciec załatwiał na moją prośbę, bardzo chciałem. Byłem blisko, na kilku koncertach, w pierwszym rzędzie siedziałem na podłodze w Starej Prochowni w Warszawie były koncerty, w Zachęcie były koncerty. I z tego obcowania z twórczością Kaczmarskiego, to osoby prywatnie nie znałem, chociaż rzeczywiście rozmawialiśmy. Jeszcze ze dwie szklanki pojedziemy.
Z tego, co słyszę w twórczości Kaczmarskiego, głęboko wierzył w Boga i szukał go we wszystkich pieśniach i nie mógł się odkleić. Jaki to ateista, który twardo przy biblijnych tekstach, to jest taki właśnie ani Żyd, ani katolik, nie wiem gdzie jestem, szukam. No, dotknięcie Pana Boga odczuwał na sobie przez całe życie, tak mi się wydaje, a skoro deklarował, że był ateistą, no to może na łożu śmierci się spotkali z Panem Jezusem i daj Boże, żeby był w niebie, bo chciałbym się z nim spotkać i pogadać po śmierci. Mojej. No i jego siłą rzeczy. Kacper Grabarczyk. Czy w Polsce da się dostać dobre mięso wołowe na steka? Drugie pytanie, też trochę kulinarne. Gdzie w Polsce dostać dobry rum? <laughs> Dostać, jak pan ma znajomych miłych, to panu sprezentują, kupić można. Są jakieś targi, alkoholi i tak dalej. No, w internecie drogo trochę z dobrym rumem, trzeba wiedzieć, co się kupuje. Cartavio jest niezły, to jest peruwiański, zaskoczenie dla mnie też to było, że Peruwiańczycy, gdzie tam trzcina cukrowa i w ogóle od Karaibów daleko i co to w ogóle, to, gdzie oni co mają pojęcie, no ale udało im się zrobić. Taki starszy, trochę leżakowany, Barcelo, bardzo dobry, to panu Michalkiewiczowi może flaszkę wyślę, żeby przestał tego kapitana Morgana ciemnego pić. Dobry początek, panie Stanisławie, że ciemny rum i że w ogóle rum, a nie whisky. No ale no nie kapitan Morgan, błagam, z fabryki Morganów, w której z drugiej strony tej fabryki robią Domestos. No. <clears throat> W tej samej kadzi robią. <laughs> Więc to z rumem pan sobie poradzi. No są sklepy specjalistyczne, alkohole świata, tam ciemne rumy, ciężkie, stare, leżakowane pan znajdzie. A mięso wołowe, no sprowadzają argentyńskie do Polski, zamrożone wprawdzie, ale co to przeszkadza, no. No bywa. Czy ja się wezmę za hodowlę wołowiny? A kusi mnie. Kilku moich znajomków ma, chcieli się wymieniać. Kilku gości napisało do mnie, czy im sprowadzę longhorny. Badam temat, czy to w ogóle wytrzyma w Polsce. Czy przetrzyma polską zimę, czy się będzie źle czuło. No, proszę pana, może pan ode mnie będzie kiedyś kupował wołowinę. 2011 Yoshi. Jak pan dociera na pasterkę, będąc na swoim rancho, i czy wita pan księdza po kolędzie z pompką w ręku? Kolenda to jest zjawisko polskie. Chodzenie po kolędzie. Kolędowanie to też jest polskie zjawisko. Nigdzie poza Polską nie natknąłem się. Nie wiem, czy się polskim misjonarzom udało gdzieś wprowadzić. To jest takie trochę obce koncepcyjnie zjawisko. W związku z tym księdza po kolędzie nie przyjmuję, no bo w Polsce mnie wtedy nie ma, a w Ameryce nie ma księdza po kolędzie. Natomiast z pasterką no jest kłopot, więc no, najczęściej nie jadę na pasterkę, tylko na normalną mszę.
W dniu Bożego Narodzenia. Z pasterkami kłopot, można obejrzeć przez telewizor, ale no, mam z pasterkami kłopot, jak jestem daleko. W Meksyku bywają pasterki tu i ówdzie, jedno opisałem nawet w Gringo wśród dzikich plemion. Ale też od razu na temat świąt powiem Państwu, ja nie jestem emigrantem przymusowym, który musiał wyjechać, bo go wyrzucili z Polski, komuna go wypchnęła, czy coś tam, dali mu paszport w jedną stronę, jak nie będziesz chciał wyjechać, to będziesz siedział w więzieniu i tak dalej. Nie byłem wyrzucony, tylko wyjechałem na własną prośbę, z wyboru, z miłości do nowego miejsca. Więc ja nie odczuwam cierpienia takiego za wszystkim, co polskie, bo mi to zabrano. Wielu emigrantów w Chicago wyjeżdżało w jedną stronę, zaryzykowali ten skok przez ocean, a potem już nie było jak wracać, bo jak uciekł, czyli przesiedział paszport i został, no i by wrócił, to się bał konsekwencji za komuny, więc nie wracał i ciągle cierpiał, że nie ma pasterki, że nie ma kuti, że nie ma uszek, że nie ma... Najbardziej cierpieli ludzie w czasie świąt. Ja pojechałem z wyboru i w związku z tym tam, gdzie jestem, podobają mi się święta takie, jakie są, nie mam cierpienia. A jakbym miał cierpienie i chciałbym na pasterkę, to przecież mogę kupić bilet i pojechać na święta do Polski i pójść na pasterkę. Unlucky. Jak według pana poprawnie konserwować naczynie do yerba mate wykonane z Palo Santo? W ogóle nie konserwować. Co to za koncepcja, żeby konserwować? Jakieś głupoty w internecie państwo czytają, a pan konserwuje jakąś filiżankę do kawy? Pan konserwuje, nie konserwuje, a górale mają takie stópki, stufek, stupek, nie, to po kociewsku. No mają takie drewniane do tej tam, do popijania tego, co tam zanim oscypka zrobią. No i to nie konserwujemy tego w żaden sposób. Drewniane wprawdzie, ale nalewamy gorącej wody, popijamy yerbę. Jak już skończę to picie, bo yerba utraciła smak poprzez przelanie termosa pełnego wody przez nią, no to wygrzebuję te farfocle, myję, odstawiam i następnego dnia jest suche i robię sobie nową yerbę. Żadnego konserwowania, żadnego tam nacierania tłuszczem, jakieś różne rzeczy w internecie piszą. <clears throat> Grzegorz A. Szczęść Boże. Jakie cudowne relikwie i obrazy miał pan zaszczyt zobaczyć, panie Wojciechu, które z nich zrobiły największe wrażenie? Pozdrawiam. Obraz Matki Bożej z Guadalupe. To nawet nie wiadomo, jak to nazwać. Czy to relikwie są? To jest autoportret. Sama siebie Maryja namalowała na czyimś ubraniu. Proszę odcinek o tym obejrzeć w serii z Meksyku.
Ile razy pojadę, patrzę, to jest cud istniejący na naszych oczach, bo ta substancja, na której wymalowano ten obraz, to się powinno rozsypać tam po 15 latach. Nietrwałe bardzo włókno, a <laughs> 500 lat już wisi, nieimpregnowane niczym, nie, po prostu se wisi. Więc cud na naszych oczach. I nie wiadomo jaką farbą namalowane. I badali to różni ateiści, badali na różne sposoby, nie wykryli, jak to jest zrobione, w jakiej technologii, jaką farbą, skąd barwniki nieziemskie jakieś. No to najczęściej spotykana przeze mnie relikwia, obraz święty. Częstochowa robi na mnie też wrażenie, za każdym razem jak przejeżdżam mimo, staram się zatrzymać, wejść na Jasną Górę chociaż na chwilkę, zawsze zrobi wrażenie mateczka nasza, królowa Polski. Notabene powinniśmy być przy pisaniu nowej konstytucji monarchią konstytucyjną, gdyż mamy króla, Chrystusa Króla intronizowanego i Maryję, królową Polski. Legalne władze oba te akty podpisały. Jeden z królów obwołał Maryję królową Polski, miał takie prerogatywy królewskie, jest pod to dekret i nikt tego dekretu nie zakwestionował nigdy. No to legalna władza mianowała, czy jak to nazwać, intronizowała i z Chrystusem Królem podobnie. Był prezydent przy intronizacji, w związku z tym jesteśmy monarchią. Teraz trzeba jeszcze tylko dopisać konstytucję do tego. I proszę pana, mam też relikwie jedne w domu. Tego chłopca, którego z Krystiady państwo znają, tego świętego dostałem od przyjaciela mojego, pana Pawła Skiby z Meksyku, relikwiarz, gdzie jest nie jakaś szmatki, kawałek i tak dalej, otarty o coś, czy z ubrania tego chłopca, tylko kawałeczek kosteczki. Zupełnie nie wiem, czemu pan Paweł mi to dał, dał mi i to po prostu aż się boję trzymać w ręku. Obcowałem też z relikwiami Jana Pawła II w postaci kosteczki i w postaci kropli krwi. I w jednym z przypadków to w domu prywatnym u jednego z naszych misjonarzy. On tam zmieniał miejsce pobytu i no, jakoś załatwił z Rzymu ten relikwiarz, a nie dostał przydziału na kościół, więc miał to normalnie w domu na szafie stało. I tam przyszliśmy w odwiedziny, wina wypiliśmy trochę, pogadaliśmy, gdzieś wychodzimy i on sobie tak przypomniał w ostatniej chwili chyba o nas, biedakach. Myśmy tam boso kręcili wtedy. I mówi, a chłopaki, <laughs> mam tu Jana Pawła II, zdjął z szafy, postawił na stole, a cała ekipa buch na kolana dookoła tego stołu, na którym wcześniej jajecznica była. <laughs> Nie wiedzieliśmy, co robić. Marta Z. Panie Wojtku, czy nie chciałby pan przekazać swojego rzemiosła, obserwacji i opisu antropologii, taki wyjazd dla młodych podróżników w relacji mistrz-uczeń? Pisałabym się na to, serdecznie pozdrawiam. Proszę pani, a kto za to zapłaci? To strasznie drogie musiałoby być.
W relacji mistrz-uczeń, gdybym ja miał profesurę, to musiałby mi Duda dać, gdyż ja w polskich środowiskach naukowych ani ceniony, ani lubiany. Najgorzej to mnie nie lubią najbardziej utytułowani, a różne takie gryzie piórki. Siedzi w bibliotece, całe życie przepisuje różne rzeczy z książki do książki, nigdy nie pojechał na badania w terenie, więc ja jestem dla kogoś takiego drażniący. Ja opuściłem całą masę zajęć, wyrzucali mnie z uczelni, do magisterium studiowałem 33 lata, bo jeździłem na wyprawy. Dorobek mam taki, ale nieskodyfikowany i niesformalizowany, tak jakby gryzipiórki chciały. A gryzipiórek w tym czasie, kiedy ja robiłem wyprawy za własne pieniądze, a on nie umiał dostać granta, pisał podania i dawali mu zawsze za mało. Nigdy nie wyjechał, nic nie widział. W Parzęczewie badał ostatni tabor cygański i to cała jego antropologia. I ja jestem dla niego drażniący. On otwiera moje zdjęcia i widzi, cholera, Cejrowski siedzi z gościami, którzy mają patyki w nosach albo to ja jestem irytujący dla nich. Więc nie ma szansy, żebym ja w Polsce zrobił doktorat albo profesurę, bo opór materii nastąpi. To jako kto mam wyjechać? W relacji z panią studentką jako mentor i nauczyciel. Kto to zapłaci za taki wyjazd bez tytułu? To wycieczka będzie. Więc musiałby mi Duda dać profesurę jakąś, tak jak doktoraty dają honoris causa, bez żadnej pracy można dostać legalnie doktorat, tam na całym świecie, w Europie też, za dorobek. Darwin nie pisał żadnej dysertacji. Przyszedł do towarzystwa, w którym byli tam profesorowie starsi od niego stażem i tak dalej, wygłosił swój referat i przez aklamację dostał doktorat i wykładał na uczelniach. I to cały czas jest ścieżka otwarta, można by tak zrobić. Profesurę też można komuś przyznać <clears throat> z pominięciem różnych kroków formalnych, jak się chce. No ale to prezydent przyznaje takie rzeczy, to on by musiał to zrobić i wtedy możemy, proszę pani, pogadać o tym, żebym ja pojechał jako profesor ze studentami. Ja bym wtedy zafundował wyższej uczelni taki wyjazd, wynajmę za własną forsę statek badawczy, którym zabrałem kiedyś grupę wycieczkową do Amazonii. Jest taki statek w Amazonii, którym normalnie biologowie, antropologowie jeżdżą amerykańscy badać Amazonię. On ma bardzo płytkie zanurzenie, daleko jest w stanie wpłynąć i ma tam 11 czy 12 kajut, porządne prysznice, kucharza wynajętego i tak dalej. Statek przystosowany do badań. Czyli taki ucywilizowany trochę bardziej niż <laughs> to dziadostwo, którym ja pływam na wyprawy. No i można by na czymś takim, tam jest nawet mała taka sala wykładowa łamane przez jadalna, na której myśmy robili warsztaty fotograficzne. Można by zabrać grupę studentów rzeczywiście na badania do prawdziwych Indian. Tym statkiem, który daleko wpłynie. No i ja to ufundowałbym jakiejś uczelni, no ale tak bez tytułu to z kim pani? Z magistrem pani pojedzie? <laughs> Katarzyna Eł. Czy mieszkańcy Stanów Zjednoczonych jedzą rzeczywiście żywność tak paskudnej jakości? Tak. Sposób uprawy, hodowli, chemia. Tak, tak. Pani je to samo, proszę pani. Cokolwiek z soi jest zrobione, cała soja na kuli ziemskiej modyfikowana genetycznie, dziadostwo Monsanto. Jeśli tak, to jak pan sobie z tym radzi? Są świetnie rozwinięte sklepy z żywnością organiczną. One mają wielkość naszych supermarketów, nawet bywają większe. Takie Walmarty, gdzie jest tylko zdrowa żywność. I w tych sklepach kupuje pani, nawet nie musi pani, to zostało wymyślone, wczytywać się w etykietę, z czego to jest zrobione, bo tam jest wszystko bez GMO. Osobna sekcja bez żadnych oprysków tam i tak dalej. I no tam się po prostu robi zakupy. Ja jeżdżę na duże zakupy raz na jakiś czas do takiego sklepu i mam zdrową żywność. I w Polsce produkuję też zdrową żywność.